Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z niezwykłej kampanii Tario, którą to on podłożył pod zwykły szlak krzyżowca za pomocą modów. Moi drodzy, dziś misja dziewiąta, Noże w piasku, jest to przedostatnia misja i zobaczmy, z czym się mierzymy. Nizar, Emir, Sułtan i Filip. Zarówno my, jak i boty dostają po dwa tysiące sztuk złota na start. Mamy bezkresną pustynię. Fajna mapka, ciekawy jestem, jak boty sobie poradzą w tej mapce z nami.
Gra zatrzymana.
Zatrzymujemy grę na samym początku. Oni tu mają trochę oazy. My też zresztą mamy kawałeczek oazy, to dobrze. Ciekawe, czy będziemy mieć handel. Produkcję możemy uzyskać. Ok, produkcja broni jest dostępna, czyli możemy sobie radzić w ten sposób. No dobra, tempo gry sobie spowolnijmy do pięćdziesięciu.
Gra w toku.
Spichlerz. Targowisko. Na targowisku możemy, wszystko możemy. Bardzo dobrze. Dobra.
أؤمرنا.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jakiś drwali z tyłu. Na pewno kamieniołomy z dwa trzeba zbudować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Płynność finansową podtrzymać i przy okazji mieć jeszcze
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
mm, mały budulec na zamek. Myślę, że nie ma co się szczypać i za-, zakradniemy sobie cały ten rewir pod naszą opiekę. Dokupmy troszkę kamienia.
Siedziba otoczona.
Zróbmy sobie gdzieś tutaj myk wejście na mury. Spawnera nie mamy żadnego, ok. Trzeba ostrożnie z hajsem w takim razie.
Potrzeba drewna.
No ale trzeba też działać.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحن في خدمتك، سنترك حالا.
Jeśli tego ziomka w pierwszym, pierwszych chwilach przyszpilimy, to powinno być całkiem nieźle.
نحن تحت أمرك، هلم.
A powinniśmy być, mieć go w zasięgu.
نزحف.
Powinniśmy dać radę. Dobra, nasi się nieco ociągają, ale dobra, dobra, nie jest źle.
Jesteśmy atakowani.
Tutaj Filip, nie, Emir. Tutaj mamy Nizara, tutaj mamy Sułtana, a tutaj mamy Filipa. Okej, dobra, do ogarnięcia. Elegancko, mamy strzał pod samą jego siedzibę, bardzo dobrze. Poczekamy teraz na kamień, żeby zbudować bramę.
Twoi sprzymierzeńcy.
Serio, serio gro. Dobra, zbudujmy bramę gdzieś tutaj, przy tej wieżyczce. Moglibyśmy sobie polecieć na szybkości w browary i w sumie to możemy zrobić.
Potrzeba drewna.
A tutaj postawmy sobie dwa browarki. E, farmę pszenicy jedną tutaj, powiedzmy. I farmę chmielu jedną gdzieś tu. Jeszcze jakieś tam drewno mamy, to sobie zbudujmy paru drwali,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Za mało drewna, mój panie.
żeby przyspieszyć jeszcze proces tworzenia naszych włości. Dobra, mamy plus osiem, także wpływy na żywność nas nie dotyczą, na szczęście.
Ser, spichlerz jest pusty.
Piwko jest produkowane, także wszystko jest na swoim miejscu. Bardzo fajnie.
A się nam kończy niestety. No ale to cena za postawienie dwóch karczm, które dają nam spokój na długie, długie dni. Dobra, pytanie, czy możemy rekrutować europejskie jednostki? Nie możemy rekrutować europejskich jednostek. Spoko. Mm, no to lecimy w produkcji broni w takim razie. Tylko że w celu jej sprzedawania. Postawimy sobie zbrojownię gdzieś tu. I oczywiście warsztaty łucznicze będą no, potrzebne, tylko potrzebujemy na nie hajsu.
Potrzeba złota.
Spoko, to jest do ogarnięcia. Postawmy sobie jednego łuczarza w tym miejscu.
Nie można tutaj tego zbudować. Nie przypisano żadnego pracownika, ser.
Aha, on produkuje tylko łuki. A piki mogliśmy mogli robić?
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika.
Też nie. To w sumie niepotrzebne nam to jest w takim razie w ogóle. Strata hajsu przy takiej ilości zasobów naturalnych możemy spokojnie sobie poradzić w inny sposób.
Koniec z podatkami.
Dokupmy, dokupmy, dokupmy,
Cóż, to całkiem
Nie masz
dokupmy.
miła odmiana.
wystarczającej ilości. Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości złota.
Dobra. Wysyłamy jednego łucznika, żeby wyciągnąć asasynów.
نذهب. سنترك حالا. هلم. نذهب.
Ewentualnych innych wojaków, którzy mogą się pojawić.
سنترك حالا. هلم.
No nie, nie, nie.
Jesteśmy atakowani.
Nagle sobie zrobił armijkę małą. Nie żeby ta armia mnie przerażała, ale jest, egzystuje i będzie boleć.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Yy, spróbujmy może w ten sposób.
مولاي.
Potrzeba złota.
نحييك. هذا الدرع ثقيل.
Dziesięciu ich mamy, wysyłamy dziesięciu od razu na front.
ما هو رهانك؟
Poprzedzony atak będzie atakiem e, niewolników. Powinno dać radę. No i zaraz byśmy się pozbyli. A jak tam reszta naszego towarzystwa? Sułtan się rozwija i to jest niebezpieczne. Emir też się rozwija. Mm, mm, mm.
Wiadomość od Nazira. Pilnuj swoich pleców, głupcze.
No i są wcześniej wspomniani asasyni. Proszę bardzo. To jest Nazir czy Nizar? Nizar. Nizar nawet ma współczynnik strachu pozytywny.
أمرك يا مولاي.
Ciężki szok.
أعيش في خدمتكم.
Oj, oj, oj.
إلى الأمام.
كما ترغب. نزحف.
أمرك.
Dobra.
لنصرك. سنترك حالا.
Powinno być git.
نحييك.
Strasznie dużo ich sobie wyrzucił z zamku. Straciliśmy dużo wojska na tym ataku.
أمرك يا مولاي.
Wszystkich łuczników tam wystrzelali niestety.
أعيش في خدمتكم.
Dobra, mamy jeszcze osiem. Myślę, że dadzą radę.
أمرك. للشجاعة.
Nie dali rady. Ale przypał.
مولاي.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Co za wstyd. Ale zaraz się to zmieni.
مولاي.
Moglibyśmy już asasynów rekrutować, skoro ich mamy
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
نحييك.
dostępnych. I zaraz to zrobimy.
هذا الدرع ثقيل.
Może wyślimy tych zbrojnych do ataku. Hmm. Filip w sumie jest bezbronny. Sułtan ma jakąś armię. Ten, nie, ten też nie ma za dużo armii.
Jesteśmy atakowani.
Wyślemy to jeszcze do Filipa.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tylko dorzucimy paru asasynów do ekipy.
Potrzeba złota.
هدفنا كالريح.
نعم.
Wiadomość od Nazira.
Dobra. Lecicie, panowie. Tak na wszelki wypadek doślimy jeszcze jedną grupę asasynów.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. المسيرة الطويلة.
Myślę, że warto by było zaraz pobudować jeszcze jakieś wieżyczki.
Za mało kamienia, mój panie.
Wiadomość od króla Filipa.
Nasze plany się rozleciały.
Ale
Co król może jeszcze zrobić?
sułtana raczej nie ogramy tą armią. Potrzeba będzie łuczników, inżynierów.
Wiadomość od króla Filipa.
Wróg się zbliża. Musimy być dzielni, nie możemy się zachwiać.
Zorganizujmy to sobie. No i pierwsza faza ataku niestety odparta, ale już nadchodzą zbrojni, także zaraz będzie miał mały przypał Filip.
كيف يمكن كيف يمكننا المساعدة؟ كيف يمكننا المساعدة؟
Dobra, tyle powinno wystarczyć.
Wiadomość od króla Filipa.
Ciemność stąpiła na mój zamek.
Dawajcie tutaj.
Jestem zgubiony.
Dobra, tarcze już są, to mogą nas smoknąć. Jakiś podjazd ze strony sułtana się nam przy, przytrafił.
سوف تتم. نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك.
Ale to tylko chwilowe problemy.
سموكم.
أن أعيش في خدمتكم.
كما هدفنا.
Podejdziemy nieco bliżej w takim razie. Skoro sułtan się z armii swojej wywala, wykorzystamy to. W międzyczasie oczywiście gromadząc jeszcze większą armię.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tempo możemy sobie już narzucić dziewięćdziesiąt. Nie czuję tutaj żadnego zagrożenia z jego strony. Zresztą też ma współczynnik strachu na pozytywnym. To jest ciekawe.
سموكم.
Potrzeba więcej złota.
لنصرك.
To pogrom.
سوف تتم. نحن في خدمتك. نحن تحت أمرك. سموكم.
Wiadomość od sułtana.
Dzisiaj niebo nie świeciło jasno nad sułtanem.
I miejmy nadzieję, że już nigdy nie zaświeci. Dobra, skład zapasów teraz mnie średnio interesuje. Lepiej byłoby się zająć asasynami zbrojnymi.
أمرك.
نحن على استعداد.
أن نحييك.
سوف تتم.
Podejdźmy tutaj, może będą mieć jakiś strzał wreszcie na jego siedzibę. No i mają, dobrze.
نقف على استعداد.
Dobra, lecimy. Jeszcze jacyś miotacze bomb ogniowych.
مولاي.
Mm.
نحن مستعدون للتحدث. هنا ينتظر. كالريح. لن تسمع شيئا.
Podejdźcie tędy.
الأفعى تتحرك.
I tędy.
مهمة سهلة. كالريح.
Dobra. Miejmy nadzieję, że tyle wystarczy.
Wiadomość od sułtana.
Wystarczyło.
Tak jak wszyscy muszą zasnąć snem starożytnym, musi też biedny sułtan.
Pięknie. Zbieramy naszą ekipę.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Skąd u nas popularność negatywna?
Lud nie wie, co ma o tobie zapełniony, mój panie.
Hmm. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Nie masz wystarczającej...
Żarcie jest, piwo jest. Dlaczego?
Lud nie wie, co ma o tobie myśleć, sir.
Piwo, dostępność, ale to spadło teraz.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł
Nasze zapasy złota stale
Dobra,
funkcjonować.
rosną.
zmniejszmy podatki. Budujemy katedrę. Ta gra sztucznie przedłuża nam rozgrywkę.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Nie lubię tego. Proszę bardzo, spichlerz zapełniony, a tutaj problemy z popularnością, w ogóle kosmos jakiś. Dobra, ludzie wracają na szczęście już.
سموكم. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
أعيش في خدمتكم.
O kurde, ukończył zamek. No dobra. Będzie wyzwanko. Dobra, zebraliśmy armię.
سموكم.
sześćdziesiąt trzy tarcze, stu dziewięciu łuczników, sześćdziesiąt jeden asasynów i trzydziestu czterech zbrojnych arabskich ciężkich.
كما ملاك الانتقام.
مولاي.
Yy, ale żeśmy się wbili. Elegancko.
لنصرك. نحن مستعدون للتحدي.
أمرك يا مولاي.
On i te jego mangonele.
أعيش في
هنا
Dobra, cofnijmy trochę.
خدمتكم. أن أمرك.
نحن في نحن على استعداد.
W tym kierunku pójdźmy.
Wiadomość od emira.
Ta wojna mnie męczy, ty mnie męczysz.
No, a Emil się zaczął budzić.
Wykończę cię na dobre.
نحن تحت الشفرة حادة.
نحييك.
Podejdziemy nieco bliżej, żeby ich tutaj pognębić trochę. I w sumie od tej strony możemy też uderzyć.
سموكم.
Wrócimy jeszcze garstkę naszych łuczników na wieżyczkę. Na wypadek jakiegoś ataku asasynów właśnie. Dobra, raz, dwa, trzy,
كما ترغب روحي
نقف على استعداد.
cztery.
متعطشة.
I lecimy w to miejsce.
Wiadomość od emira.
O cholera, co za katastrofa.
Mu się gospodarka za dobrze rozwija.
أن مولاي.
لنصر ملاك الانتقام. سوف تتم. نحن مستعدون للتحدي.
أمرك يا مولاي. أعيش في خدمتكم.
نحن هدفنا.
أم
نحن على استعداد. لن تسمع شيئا.
Wiadomość od emira.
Oj, chyba nam się nóżka powinęła, co?
Nie wiem, co ty wymyślasz, Emirze, ale
Zobaczymy, co teraz zrobisz.
niech ci będzie, że się nóżka powinęła.
Wiadomość od emira.
Sprawy nie mają się dobrze, one... Nieważne.
كما ترغب روحي متعطشة.
أنقل مولاي.
بسهولة.
سيموتون.
أمرك يا
ملاك الانتقام. الأفعى تتحرك.
انقل الدرع.
لنصرك. نحن مستعدون للصلي لهم.
Dobra, przebijamy się powoli do zamczyska Emira.
هدفنا سوف تتم.
Możecie gdzieś tu się strzelić?
مستحيل.
Możecie. No to już ich tam eliminować, czyścić po kolei.
نحن على نحن في خدمتك. مستحيل.
Dobrze by było się pozbyć też tych ziomków, co są na dole, żeby nas nie popalili.
نحن في استعداد. سموكم. نبحث عن هدف. هدف.
A, dobra, na luzie.
أعيش كل هذا سهل جدا.
في نحييك كما ترغب.
ليهجم المبا. نقف على است... مولاي.
Wiadomość od emira.
Nie, gdy atakujesz mój zamek, to tak jakbyś mnie atakował.
Lecimy. Emir to żaden przeciwnik.
Mogę być zmuszony, by coś z tym zrobić.
No i pięknie.
Wiadomość od emira.
Przedostatnia misja ukończona.
O jasna cholera!
Rzućmy sobie okiem na następną misyjkę.
Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Bo mamy jeszcze trochę czasu, może się nam uda ją nagrać. Byłoby miło.
Zwycięstwo!
Statystyki. Noże w piasku dwanaście tysięcy, spoko. Misja dziesiąta. To my versus Filip versus Marszałek versus Opat. Ach, ja nie czytałem w ogóle fabuły w poprzedniej misji. Przerw, a nie, to nie ta misja. Wróć. Ta misja. Próbował się przegrupować z innymi arabskimi lordami. Na tę pozycję dotarł również Filip. Wspólnie mieliście ogromne szanse na zniszczenie jego armii. Sęk w tym, że odbyli już negocjacje, których nie przyszło ci usłyszeć. Pokonaj wszystkich zdrajców i zakończ na dobry pościg za wami. Graj arabskim lordem. Okej, a w tej misji jak to wygląda? Zagoniłeś Filipa w pustkę, z której nie masz odwrotu. Mimo niesprzyja- mimo niesprzyjających warunków i palącego słońca musisz stawić czoło Filipowi i jego ostatnim dowódcą. Graj arabskim lordem. Lordowie komputera dwadzieścia tysięcy na start, my siedem tysięcy. Mamy pustynię po raz kolejny i obok nas jest marszałek. Przejdźmy do gry, zapauzujmy, spowolnijmy tempo, to się nam na pewno przyda.
Gra zatrzymana.
Mamy dwa spawnery na start i mnóstwo zasobów, ok. Hmm, produkcja broni istnieje, tutaj nie mamy katedry. Szpiwo tylko możemy robić. Żarcie nie mam co produkować, bo i tak nie ma jak. No i dobra.
Gra w toku.
Zbudujmy sobie ten spichlerz na początek. Myślę, że dobrą inwestycją będzie kamień mimo wszystko. Cztery kamieniołomy. Targowisko jeszcze wypadałoby zbudować, co? Dobra, trzeba jakiś, jakąś wieżyczkę postawić gdzieś pomiędzy nimi dwoma. I zróbmy może coś takiego.
سوف تتم. نزحف.
Cech inżynierów. Dobra, i potrzebujemy jeszcze woły. Przynajmniej na start. Drwala jakiegoś możemy postawić.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dokupmy trochę drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Naszą, nasze koszary postawimy sobie gdzieś w tym miejscu.
نعم.
Dawajcie jak najwięcej łuczników.
سنترك حالا.
E, tak, tarczy na górę.
انقل الدرع. أعطينا مهمة. بناء الآلة.
Jeszcze jedna się nam trafi. Balista oczywiście.
كيف يمكننا المساعدة؟ كيف يمكننا المساعدة؟ على الآلة.
الإشراف على.
Jakaś katapulta tutaj, opat jest tuż obok nas. W ogóle sytuacji sobie nie ogarnęliśmy. Król Filip jest z tyłu i on się nie buduje. O co chodzi? A lwy go dojechały? Chyba tak. Dobra, nie ma problemu.
نحن تحت أمرك.
Proszę mi to rozwalić. Tutaj jeszcze jedna tarcza, jacyś łucznicy.
انقل الدرع.
سنقوم بذلك.
Jak najbardziej, rzucamy ich na górę.
هلم.
Możemy się próbować odgradzać w tej chwili. W targowisku wszystko możemy kupować jak leci, także spoko. Dokupmy nieco drewna. Postawmy sobie te karczmy dwie.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
No i chmiel. Czy chmiel, browar. Tu jeszcze chyba jedna wieżyczka będzie nam potrzebna, z tego co widzę.
Potrzeba kamienia.
Stać nas, nie stać nas, dokupmy. Gdzieś tutaj bym nawet ją postawił. Dobra, zróbmy na razie tak.
بالتأكيد jesteśmy atakowani.
Garnijmy ich szybko. Dobra, dobudujmy sobie teraz tutaj mur.
كما ترغب. أين الحق؟
Zrekrutujmy sobie, albo nie, jeszcze mamy tutaj, dobra.
سنترك حالا. سموكم.
Rekrutujmy parę łuczników.
لنصرك. هلم.
Rzućmy tu na wieżyczkę.
المنجنيق مستعد. المنجنيق مستعد.
Dobra, jeden i drugi są w sumie bez szans.
ما هو رهانك؟ نزحف. نعم.
Tych ziomeczków możemy podesłać mu tu pod ścianę.
هيا بدون مشكلة.
Dobra. Filip coś ruszył? Nie, Filip nic nie ruszył. Chyba tak najwyraźniej miało być.
مولاي.
Możemy próbować opata dojechać.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
أمرك يا مولاي.
Marszałek będzie tutaj trochę większym problemem z tego co widzę.
To pogrom.
Dobrze by było zrobić tutaj jeszcze jedną wieżyczkę gdzieś tu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dołączmy do niej ten mur. Tempo sobie ustawimy na osiemdziesiąt.
نحييك.
Przebijemy się przez wieżyczkę, później przez mur i wlejemy się do środka.
Wiadomość od opata.
Nie mogę się zachwiać. Muszę być silny.
هلم.
نقف على استعداد. اخترقوهم. مولاي. كلوا حديد. أمرك يا مولاي. هذا سهل جدا. أعيش في خدمتكم. ليهجم المبارزون.
Wiadomość od marszałka.
Wygląda to trochę ryzykownie, chłopcy. Postarajcie się przeżyć.
Tamten katapulty gdzieś dorwał. Spoko, jakby to mi nie przeszkadza.
Wiadomość od opata.
Zostaw w spokoju te mury, chłopcze, albo zapłacisz za to.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
أين الحركة؟ نزحف.
Wiadomość od marszałka.
To jest właśnie to. Klasyczna taktyka partyzancka jest tym, co lubimy najbardziej.
Oj, przegapiłem, słuchajcie, atak na opata niestety i mi
مولاي.
Za mało chłopa, mój
wystrzelali. Cholera,
مولاي.
panie.
strasznie dużo wojsk.
هذا الدرع ثقيل. أمرك يا مولاي.
Szansa jeszcze jest, co prawda, dwudziesty jeden mamy, no dobra.
أعيش في للمجد.
Wbijać tam na górę.
Wiadomość od opata.
Dobra, opat padł.
Zapamiętam sobie tę porażkę i odpłacę ci za nią.
إلى الأمام.
Możemy podbić tutaj.
نعم.
Wiadomość od marszałka.
Dobra, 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 dobra.
Sprawy mają się nieco fatalnie, czyż nie?
سنترك حالا. بالتأكيد.
نقف على استعداد. مولاي. أمرك يا مولاي. أعيش في خدمتكم. أمرك. نحييك.
Dobra, marszałka też powinniśmy bez problemu teraz sobie ogarnąć. No i na koniec zostaje nam Filip.
حالا. يا لها من مشية.
نقف على استعداد.
Jeszcze nie mamy wejścia. Ciekawe. Dobra, wbijamy do środka. Przyjemna kampanijka. Taka króciutka w sam raz na kilka dobrych godzin gry.
Wiadomość od marszałka.
Bzdury! Kolejna porażka, niech to szlak.
Dobra, lecimy teraz na ciebie, ziomeczku.
مولاي. هذا الدرع ثقيل.
سوف تتم.
Zgarniamy wszystkie tarcze, kontrol jeden, zgarniamy wszystkich łuczników, kontrol dwa.
نحن في خدمتك.
Mam nadal wrażenie, że coś nie tak poszło względem tego, co Tario planował, żebyśmy mieli, a względem tego, co było finalnie dla nas przygotowane. Przynajmniej z jego opisów tak wynika.
Wiadomość od króla Filipa.
Nasze plany się rozleciały. Co król może jeszcze zrobić?
سموكم. نبحث عن هدف. هدف. اطلق. كما ترغب.
Dobra, mamy to.
Wiadomość od króla Filipa.
Gołosłowni pozostaniemy.
Ciemność stąpiła na mój zamek. Jestem zgubiony.
Kończyliśmy kampanię Tario. Teraz myślę, że możemy się wziąć za dalszą część Księcia Hesse. Nie wiem, czy czekacie, czy nie.
Zwycięstwo!
Patrząc na zaangażowanie, jest całkiem spoko. Sporo z was lubi te filmy, sporo z was z zaciekawieniem śledzi dalsze losy w Księciu Hesse, także będziemy sobie na pewno kontynuować. Na dniach postaram się wypuścić filmik, taki nic wielkiego, podsumowanie po prostu dwóch pierwszych aktów tej kampanii i zobaczymy, co tam będzie się działo. Tario przesłał mi mapkę, postaram się ewentualnie ją przejść w tą ostatnią misję, w której zabijamy węża. W czystej teorii. Mm, uda się, nie uda, zobaczymy. Także słuchajcie, skończyła się nam kampania Tario. Mm, myślę, że za jakiś czas będę miał do was małą niespodziankę.
A co do kontynuacji, no to jestem otwarty na wasze propozycje. Możecie dać znać w komentarzach, czy chcielibyście jakąś gierkę, powrót do jakiejś serii. Nawet ostatnio o tym Die Billions myślałem, albo o Timberborn, Timberborn, albo ktoś pisał ostatnio też o Cities Skylines chyba pod C S M. Będzie miło, jeżeli się odezwiecie. Ja chętnie się wczuję w tą rolę i zobaczymy, co tam uda się nam zdziałać. Jeżeli chodzi o statystykę, tysiąc sześćset? Nie. siedem tysięcy dziewięćdziesiąt misji ostatnie, taki mieliśmy wynik końcowy, ale bardzo szybko nam poszło. Moi drodzy, gorąco dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że się ta seria wam podobała. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę. Oczywiście wpadajcie do Tario na kanał. Odnośnik macie w tytule filmu. No i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie w kolejnym filmie. Tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się. Cześć.
There were three men came out of the west, their fortunes for to try.